Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię w pierwszym dniu naszego wyzwania Pilates od podstaw. Dzisiaj skupimy się na pracy z oddechem i aktywacji mięśni głębokich. Nie będziesz do tego potrzebować żadnego sprzętu, jedynie swoją matę. Jeśli jesteś gotowa, zaczynamy. Dziś zaczniemy w leżeniu tyłem. Ugnij nogi i ustaw stopy równolegle do siebie na szerokość bioder. Aktywnie wbij je w matę. Wydłuż swój kręgosłup i szyję, wzrok skieruj ku górze. Ramiona ustaw wzdłuż ciała, a łopatki w neutralnej pozycji delikatnie ściągnięte w dół i ku sobie. Teraz przenieś dłonie na biodra i z wydechem podwiń miednicę pod siebie, przejdź do tyłu pochylenia i z wdechem odwiń, wygnij delikatnie odcinek lędźwiowy w łuk i przejdź do przodu pochylenia. I znowu wydech, podwiń miednicę pod siebie, wdech, odwiń, wydech i wdech. Twoje stopy są cały czas aktywnie wbite w matę. Wydech i wdech. Ok, super. Teraz znajdź neutralne ustawienie dla swojej miednicy pomiędzy przodo i tyłopochyleniem. I przenieś teraz dłonie na swoje żebra. Popracujemy trochę nad oddechem. Ustaw dłonie tak, żeby środkowe palce stykały się ze sobą. I kolejny wdech skieruj do żeber i poczuj, jak Twoje dłonie otwierają się na zewnątrz, a z wydechem łączą znów ze sobą. Wdech zawsze rób nosem, a wydech nosem lub ustami, tak jak wolisz. I znowu wdech, poczuj, jak Twoje żebra otwierają się na boki. I z wydechem domknij żebra, Twoje palce znów stykają się ze sobą. I takie domknięte żebra powinnaś utrzymywać przez cały trening Pilates. Ok, teraz popracujemy nad aktywacją naszego centrum. Wyobraź sobie, że masz na sobie dżinsy, takie świeżo uprane, delikatnie przyciasne. Weź wdech, tak jak wcześniej, a z wydechem zapnij rozporek i guziczek. Powinnaś teraz poczuć delikatne napięcie w dole swojego brzucha. I powtórzymy to jeszcze raz, rozluźnij i weź wdech do swoich żeber i z wydechem zapnij rozporek i guziczek, zaktywuj swoje centrum.
Super. I takie właśnie napięcie powinnaś utrzymywać przez cały trening pilates. Ok, teraz przenieś ręce wzdłuż ciała, aktywnie wbij je w matę, weź wdech i z kolejnym wydechem zroluj miednicę w górę, kręg po kręgu, zaktywuj pośladki, weź wdech w górze i z wydechem zroluj miednicę kręg po kręgu w dół. I znowu weź wdech, przygotowanie i z wydechem zroluj miednicę w górę, kręg po kręgu odklejając plecy od maty, wdech w górze i z wydechem zroluj się kręg po kręgu w dół. I powtórzymy to jeszcze dwa razy, wdech w dole i wydech, góra, aktywne pośladki i centrum, ramiona oddalone od uszu, długa szyja, wdech w górze i wydech, zroluj się w dół. Pięknie, cały czas utrzymuj domknięte żebra. I znowu wydech, zroluj miednicę w górę, wdech w górze i z wydechem kręg po kręgu zroluj miednicę w dół. Ok, teraz unieś ręce ku górze. Upewnij się, że Twoje dłonie znajdują się nad ramionami. I powtórzymy to samo, ale bez pomocy rąk. Z wydechem zroluj się w górę, wdech w górze i z kolejnym wydechem zroluj miednicę w dół. W tym ustawieniu skontroluj, czy Twoje łopatki są neutralne, tak żeby nie zamykać klatki piersiowej. Ramiona powinny być oddalone od uszu. I z wydechem zroluj miednicę w dół. Jeszcze dwa razy. Wdech w dole, przygotowanie. I wydech, góra. Wdech w górze. I wydech, dół. Pięknie. Ostatni raz. Wdech w dole. Wydech, kręg po kręgu zroluj miednicę w górę. Wdech i wydech. Ok, super. Teraz odejdź stopami delikatnie w przód.
Weź wdech i z kolejnym wydechem, zaczynając od głowy, kręg po kręgu zroluj się w górę. Możesz pomóc sobie dłońmi, pospacerować nimi po udach. Super, teraz zostań w górze, wydłuż plecy, aktywnie wbij stopy w matę i z wydechem podwiń miednicę pod siebie, zaktywuj centrum i wdech, wróć w górę. I znowu wydech, podwiń miednicę pod siebie, wdech, góra. Pamiętaj, aby Twoje łopatki były cały czas w neutralnym ustawieniu, tak żeby Twoja klatka piersiowa się nie zamykała. Wydech, podwiń miednicę i wdech, wróć. Super. I kolejnym razem zobacz, czy możesz wydłużyć ręce przed siebie. Wydech i wdech, góra. Jeśli to dla Ciebie zbyt wymagające, zawsze możesz pomóc sobie i oprzeć dłonie na udach. Jeszcze dwa razy. Wydech, wdech, domknięte żebra. Ostatni. Super, teraz zostań w dole i z kolejnym wydechem unieś ręce ku górze. Wdech, wróć. Wydech, góra. Wdech, wróć. Postaraj się utrzymać klatkę piersiową cały czas na tym samym poziomie, ramiona oddalone od uszu, stopy aktywnie wbite w matę. I jeszcze cztery razy. Wydech, wdech, wydech, wdech. Ostatnie dwa i ostatni. Super. Teraz zostań w centrum i z kolejnym wydechem zrotuj korpus w prawą stronę i sięgnij lewą dłonią w dół ku macie. Wdech centrum i zmień stronę. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Upewnij się, że praca wychodzi z Twojego centrum i rotuje się cała górna część Twojego ciała, a nie tylko Twoje ręce. I ostatnie dwa. Wydech, wdech i wydech, wdech. Super, ok. Teraz wróć w górę i przejdź do pozycji klęku podpartego na dłoniach i kolanach.
W tej pozycji upewnij się, że Twoje nadgarstki znajdują się pod ramionami, a kolana pod biodrami. Twoje centrum jest aktywne, żebra domknięte, a wzrok skieruj w przód maty, tak żeby głowa była przedłużeniem kręgosłupa. Teraz z wdechem przejdź do przodu pochylenia miednicy, delikatnie wygnij lędźwia w łuk. Z wydechem podwiń miednicę pod siebie, tyłopochylenie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Postaraj się wyraźnie odseparować miednicę od reszty swojego ciała. Ok, i teraz znajdź neutralne ustawienie dla swojej miednicy. Z kolejnym wydechem wysuń prawą dłoń i lewą stopę po macie. Wdech, wróć do centrum. I znowu wydech, wydłuż. Wdech, wróć do centrum. Utrzymuj tutaj stabilny korpus i miednicę. Postaraj się nie bujać ciałem na boki. Wydech, wydłuż. Wdech, centrum. Super, jeszcze cztery razy. Wydech i wdech. Upewnij się, że Twoja głowa nie opada, wzrok kieruj w przód maty. Ostatnie dwa. Wydech, wdech. I kolejnym razem zostań z ręką i nogą wydłużoną i unieś je w górę do linii z ciałem. Zostań tutaj na kilka oddechów. Złap balans. Możesz wyobrazić sobie, że ktoś wyciąga Twoją stopę w tył, a dłoń w przód, rozciągając tę linię w Twoim ciele. Super. I rozluźnij, odłóż dłoń na matę i z kolejnym wydechem przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Wdech, wydłuż. Wydech, przyciągnij i wdech, wydłuż. I cały czas myśl o aktywacji swojego centrum. Możesz wyobrazić sobie, że chcesz zbliżyć swoje żebra do swoich bioder. Wdech, wydłuż, wydech, przyciągnij. I ostatnie trzy razy. Cały czas aktywnie odpychaj się od dłoni, tak żeby nie zapadać się w barkach.
Wydech, przyciągnij. Wdech, wydłuż. I ostatni raz wydech i wdech. Super, ok, rozluźnij, odłóż kolano na matę i czas powtórzyć to na drugą stronę. Więc teraz z wydechem wydłuż lewą dłoń i prawą stopę po macie. Wdech, wróć do centrum. Wydech, wysuń. Wdech, centrum. Upewnij się, że Twoje biodra i ramiona cały czas znajdują się w jednej linii. Wydech i wdech. Super, jeszcze cztery razy. Wydech, wydłuż. Wdech, wróć. Stabilny tułów. I ostatnie dwa. Super. I kolejnym razem zostań z ręką i nogą wydłużoną i unieś je w górę do linii z ciałem. I znowu możesz sobie wyobrazić, że ktoś wyciąga Twoją dłoń w przód, a stopę w tył, wyciągając linię w Twoim ciele. Wytrzymaj jeszcze kilka oddechów, aktywnie odpychaj się od prawej dłoni. Super, teraz odłóż lewą dłoń na matę i z kolejnym wydechem przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Wdech, wydłuż. Wydech, zaktywuj centrum, przyciągnij kolano. Wdech, wydłuż. Cały czas utrzymuj domknięte żebra. Wydech i wdech. Twoja głowa pracuje w przedłużeniu kręgosłupa. I jeszcze cztery razy. Wydech, wdech, aktywny pośladek. Ostatnie trzy, dwa i ostatni raz. Wydech i wdech. Okej, super. Rozluźnij i przejdź teraz do leżenia przodem. Złącz palce wskazujące i kciuki ze sobą, tworząc trójkąt.
Otwórz łokcie szerzej niż ramiona i ustaw dłonie delikatnie przed głową. Stopy ustaw na szerokość maty. Teraz z kolejnym wydechem aktywuj centrum i odklej pępek od maty. Wyobraź sobie, że chcesz na niego spojrzeć, zaokrąglij plecy. Z wdechem wróć do centrum. Wydech, spójrz na pępek, biodra zostają na macie. Wdech, centrum. Wydech i wdech. Z każdym wydechem myśl o domykaniu swoich żeber. Wydech, oderwij pępek, zaokrąglij plecy, wdech, centrum. I jeszcze trzy razy. Ostatnie dwa, wydech, wdech i ostatni. Super, rozluźnij i teraz odepchnij się od przedramion, ustaw łokcie pod ramionami i zostań tutaj na kilka głębokich oddechów. Aktywnie odpychaj się w przód i w górę, tak żeby poczuć przyjemne rozciąganie w przedzie Twojego ciała. Biodra cały czas przyklejone do maty, ramiona oddalone od uszu. Ok, i powoli rozluźnij. I teraz przejdź na kolana, otwórz je nieco szerzej, stopy złączone i z wydechem przejdź do pozycji dziecka, usiądź na piętach i aktywnie wyciągnij dłonie w przód. Wpuść oddech w tylne żebra, tam gdzie czujesz napięcia. I kręg po kręgu zroluj się w górę i przejdź do siadu skrzyżnego. Wydłuż plecy i weź ostatni głęboki wdech, unieś ręce w górę i wydech.
I mamy to, pierwszy dzień wyzwania za nami. Teraz już wiesz, jak pracować z oddechem i aktywować swoje centrum. Bardzo Ci dziękuję za ten trening. Jeśli Ci się spodobało, podziel się tym filmem z bliską osobą. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza oraz zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich treningów. Wpadnij też na nasz Instagram, na którym publikujemy cenne wskazówki odnośnie poprawnej techniki ćwiczeń i nie tylko. A tymczasem życzę Ci cudownego dnia i widzimy się jutro w kolejnym dniu wyzwania. Do zobaczenia!